Poradnik krytyka rapowego. Kiedy twój widz domaga się, krzyczy wręcz, wymaga od ciebie, żebyś zrobił recenzję ketchupa kuku na muniu. Twoim obowiązkiem jest stanąć na wysokości zadania i nagrać recenzo Hotelu Mafia jeden! Czekajcie, czekajcie, źle akcent położyłem. Recenzo! Słuchajcie, no trzeba pomału zacząć podlizywać się S B Mafii, żeby w tym roku też mi wysłali koszulkę, prawda? Bo ta z tamtego roku to jest obecnie chyba jedna z moich ulubionych, pomimo tego, że na odwrocie ma napisane Jan Rapowanie. A może właśnie dlatego. W każdym razie, moi kochani, sprawa ma się tak mniej więcej, bo zasadniczo to myśmy oba hotele Mafia na kanale już mieli. Drugi hotel Mafia dostał pełne recenzo jakoś półtorej roku temu, trzeci natomiast dostał całego trzygodzinnego streama, na którym to próbowaliśmy znaleźć chociaż jeden dobry utwór naszego gwiazdozbioru kochanego. Zupełnie bez powodu zapisu z tego streama nie ma, nawet jeżeli firma S B M, Karol Poziemski, Mateusz Karaś, Spółka Cywilna bardzo chcieliby poznać moją opinię na temat tego projektu, no to niestety management redakcji kanału Bartek Biegun jednak uznał, że no nie może dopuścić do tego, żeby nasze relacje uległy ochłodzeniu. A mamy bardzo dobre, rozumiecie, bo jak Solar wychodził na Popkillery, to ja się z nim w drzwiach minąłem i mimo tego, że nie gadaliśmy nigdy, to wystawiłem mu rękę i się uśmiechnąłem, jakby co najmniej mi syna do chrztu trzymał. Nie trzymał, chyba że liczymy Szarana. Jakby w sumie uścisnął tę rękę, nie? Więc może... A co do Popkillerów, moi kochani, to uprzejmie przypominam, że o Popkillerach wrzuciłem podcastowy film na Patronite'a, który to osoby w postaci Xflera, Bronka, Adama, Maćka, Dominika, Dominika, Wojtka, Filipa, Jakuba, Potylicy, Michała, Michała, Adama, Wiktora, Andermaina, Mimika, Adriana, Szymona, Jakuba, Ślepego, Omana, Jana i Bartosza mogą sobie oglądać i oczywiście są też bardzo serdecznie dzisiaj pozdrawiane. Aczkolwiek jeżeli ktoś jeszcze chciałby sobie to oglądnąć na Patronite, no to może dołączyć jeszcze, ale no pozdrawiam go bezimiennie tylko teraz, bo no jakby nie mam go wpisanego na listę, więc nie mogę go pozdrowić. Moi kochani, tytuł tego filmu może sugerować, że zrobimy sobie ranking, jak to zwykle mieliśmy w zwyczaju, ale tak dużo mam do powiedzenia na temat tego albumu, że nie chce mi się robić ra- rankingu, ale tytuł zostawię, żeby zachęcić ludzi, którzy mnie jeszcze nie lubią, żeby zaczęli mnie lubić, bo zaraz zaczniemy robić rankingi w fajniejszej formie w odcinkach weekendowych. Co? Odcinki weekendowe? Nie, kto to powiedział? Ciii, ciii. Jak Bellingham na Santiago Bernabeu. Ciii, ciii. Okazuje się, że na Hotelu Mafia pierwszym swoich wokali użyczało dwunastu artystów, licząc Lanka, który położył tylko jedną zwrotkę i bridge. Do tego mieliśmy, wiadomo, Johnny'ego i mieliśmy Pawła Kacperczyka jako producenta, co daje nam czternastkę. Na ostatnim hotelu było czterdzieści na biedę, licząc samych wokalistów, plus do tego producentów też tam było pewnie od cholery, realizatorów było jeszcze więcej. Jakbyśmy chcieli robić ranking czterdziestu raperów z tego trzeciego projektu, no to bym prawdopodobnie musiał podcast nagrać, w którym powtarzałbym co chwilę, że nie mogę ocenić tego rapera, bo nie potrafię wyłapać, kiedy on w ogóle rapuje. Zacznijmy sobie w ogóle od tego, w czym ten projekt Hotel Mafia jeden był według mnie najlepszym z projektów S B W ogóle tak naprawdę. Bo wiadomo, no dobre punche to miał Tomb w tysiąc czterysta dziesiątym roku. Nie? Flow to miał Quebo na eklektyce w czasach, jak Mieszka Pierwszego sparowało na Tinderze z Dobrawą we Wrocławiu, jak pojechał tam na koncert Alkomines. Kids, this is how I met your państwo polskie. Do tego porównania musiałem jakoś dziesięć minut Wikipedię przeglądać, nie? Doceńcie, naprawdę. Czyli chodziło mi generalnie o to, że ten projekt najlepszy jest według mnie pod względem klimatu. Klimat, do którego, uwaga, już teraz ja czuję nostalgię. Ten album ma w tym roku cztery lata, a jak teraz sobie pomyślicie, że tam byli w jednym domu na Wepizdowiu zamknięci Mata, Bedoes, Adi Nowak, White, B T O, Molly i pieprzony Janusz Walczuk na przykład, no to trochę to dziwnie brzmi, nie? Tym bardziej, że te wszystkie postaci poza Januszem Walczukiem oczywiście już w tej ekipie nie są podpisane. Nie było wtedy Kiniego Zimmera, nie było Szarana, nie było Jacusia, nie było Nypla, Lanek jeszcze nie pamiętał, jak ma na imię. Wtedy faktycznie czuło się od tego składu, że jest to jakkolwiek zżyta ekipa ziomali i właśnie tę wersję S B Mafii ja chyba będę wspominał na pewno tak dobrze jak tę klasyczną z A D M-em, Tombem, Neile, Danym, Quebą i tak dalej, a prawdopodobnie nawet lepiej. Dlaczego? Przez taką dziwną swojskość, jaka biła od tej ekipy i w ogóle od tego wyjazdu. Ona oscylowała gdzieś tak pomiędzy amatorską zajawą, a profesjonalną realizacją. To, że ten wyjazd miał vlogi, to był taki strzał w dziesiątkę, że jakby jasne, że oni tam pojechali robić muzykę, ale ten wyjazd pamięta się również z całokształtu kontentu, jaki tam się odbywał. Że tam Mata sobie robił to dookoła świata swoje, Janek rapowanie drzwi rozwalił i wiecie, pomimo tego, że to już była firma, która wydawała diamentowe albumy, to były w tych vlogach kadry, że tam Szyman musiał jechać z laptopem do McDonalda, bo nie było Wi-Fi, żeby wrzucić film. Albo jak Lanek robił tosty w opiekaczu, który wyglądał, jakby przed chwilą ktoś w nim mac and cheese robił. To pozwalało te numery, które tam wychodziły, odbierać trochę przychylniej, nawet jeżeli gdyby one wleciały na jakiś inny album, na przykład solowy któregoś z gości, no to byśmy powiedzieli takie, no, średniawka generalnie. Też patrząc na to, że na większości numerów słychać trochę jakość nagrania taką, no delikatnie polową, że tam nie było dłubania przez miesiąc nad numerem, tylko faktyczne nagrywanie w kabinie wygłuszonej materacami, mixmaster bez głośników na oko i cyk leci weter. I tak teraz wiecie, niby tutaj było paru spoko raperów, oczywiście, ale no B T O na przykład nie zawsze jest w stanie pokazać coś ciekawego. Mieliśmy recenzję jego płyty ostatnio na kanale. A na przykład od takiego Janusza Walczuka, no nie wymagałeś na tamtym etapie, żeby on był jakiś dobry i on szczerze mówiąc nie był jakiś dobry, nawet bym powiedział, że tak czysto technicznie no to on tam był najsłabszy, bo on jak dołączał do tej ekipy, to był jeszcze delikatnie nieopierzony, bez doświadczenia wokalnego na tak dużych projektach, jak ma obecnie. I tak naprawdę jedyne, co on ma do zaoferowania jako część tej ekipy w tamtym momencie, no to taki dziwny, specyficzny zioming z nimi wszystkimi, nie? Że faktycznie czuć, że on jest częścią tej ekipy i to go winduje w górę. Ale tak czysto technicznie, no to Walczuk na tym albumie jeszcze niezbyt walczukuje, jak mam być szczery. Jak byliśmy w stanie go pochwalić za wiele rzeczy tak naprawdę na jego ostatnim albumie, tak tutaj no Janusz Walczuk poza wersami o angielskiej szkole jak Cambridge, no to za wiele dobrego nie pokazuje, szczerze mówiąc. I tak naprawdę to jest niesiony przez ten album, no Siłą przyjaźni chyba jedynie. Al- albo taki Bedoes, nie? No on oczywiście w luzackiej formie jest cringe'owy, ale w formie nieluzackiej też bywa cringe'owy, a tutaj przynajmniej jest swobodny w realizowaniu jakichś ciekawszych zagrań, na które niekoniecznie chciałby sobie pozwolić na solowych projektach, rozumiecie? Co próbuję wam przekazać od pięciu minut, to że jest to ostatni projekt spod szyldu S B Mafii, gdzie ja czułem taką twórczą, kreatywną zajawę wynikającą ze spotkania się wielu osób w jednym pomieszczeniu i te wszystkie osoby chcą zrobić jakiś numer, albo im się każe zrobić jakiś numer. A za to się najbardziej szanuje hip-hopowe albumy, moi kochani. Za zajawę i za przymus robienia numerów. Chociaż też nie każdy z tej zajawy i kolektywizmu czerpał dobrze, moim zdaniem. Przykład Moliego, no to na tym albumie kojarzę tylko z tego, że ktoś mu napisał, że jest słaby i potem o, go tam wspierali wszyscy i go pocieszali i o, jak jest super, no, no chwilę potem go wyjebali. Znaczy się, dobra, no pisał, że sam odszedł, okej, ale to by nie było śmieszne, jakbym tak powiedział. A wiecie, co było śmieszne natomiast? Werso wsadzaniu chuj do ryżu. I wiecie, już pół biedy jak on rapował, ale on mi trochę się jawił na tym albumie jako taki po prostu delikatny tryhard. Jakby nie miał jakoś bardzo dużo udziałów, ale jak już miał, to kojarzę go albo z tego, że miał przekrzyczane, przemiałczane wręcz flow, albo rapował o tym, że u, jestem z S B Mafii, więc jestem dobry. A potem na vlogach jakby nie było do końca widać tego brotherhoodu, którym on się tak szczycił, nie? Znaczy on też nie pił w sumie, więc może trudniej z nim było taki zrobić, nie wiem. W kwestii tego ziomingu jeszcze, albo jego umiarkowanej ilości, ciekawym przypadkiem dla mnie jest Adi Nowak, który do tego S B dochodził już jako raper znany z frikowatości, a podczas pobytu w S B wydał płytę, która była chyba jego najmniej frikowatą w całej karierze. Na tym albumie on był jeszcze taki bardziej frikowaty, nie? I bardzo odchylony od reszty składu. Trochę za mocno nawet moim zdaniem, chociaż zrobił bardzo fajne breaki na Nie ma raju bez węża i na Biorę się w garść. Jakby inaczej, to był dobry album w jego wykonaniu, oczywiście, ale patrząc na przykład na ostatni numer, gdzie każdy robił sobie jakieś podsumowanie swojego udziału i w ogóle całego projektu, przekminki i łzawe wersy, no to on wszedł i nawinął, że Jesus, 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 ona nie chce sypiać, mówi, bym ją miział, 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 mordzie ja jestem do góry, nie wiem co to bryza, bryza, ona jest jak życie, chcę ją lizać, lizać, lizać. W związku z czym no trochę burzył mi to poczucie koleżeństwa wśród chłopaków, nie? No bo zawsze trochę się wyróżniał i nawet miałem wrażenie, że nie do końca reszta łapała jego lot, rozumiecie? No po prostu jako jedyny umiał rapować prawdopodobnie. Ciekawe natomiast jest, że na przykład takie Kacperczyki też powinny tak wyglądać, nie? Że oni są już totalnie z innej bajki, bo im na przykład słoń na ucho nie nadepnął i umieją przykładowo robić muzykę, a nie recytować wierszyki do perkusji. I faktycznie tutaj jak popatrzycie na tracklistę nawet, to widać, że ich udziały w pierwszych numerach są takie niezręczne raczej, nie? Że coś tam wydukają jakoś półironicznie spróbują jakoś się wywinąć z obowiązku, ale potem stwierdzają, że jakby dobra, koniec pajacowania, walcie się, robimy po swojemu, już mamy to w dupie. I faktycznie robią tam dwa numery pod siebie, w sensie Paweł produkuje coś takiego, gdzie Maciek może pokazać, że jest Maćkiem Kacperczykiem, a nie, nie wiem, Janem Rapowanie bez matury. Czyli to są numery właśnie Nie ma raju bez węża, które zaczyna się intrem Maćka, spokojnym, takim budującym napięciem, a potem dopiero sobie wszyscy mogą podrzeć mordy, jak wchodzi drop. No i potem mamy L T T N, ale o nim jeszcze zaraz sobie powiemy. Najpierw sobie ustrukturali, najpierw sobie ustrukturali, najpierw sobie ustruktur...
Ułóżmy sobie to jakoś na poważnie, moi kochani. Mianowicie ten album ma dziesięć utworów. Do tego wyszły jakieś bonusy, ale lubię sobie myśleć o hotelu jako właśnie o tej dziesiątce, więc no, na mocy argumentum ad mój kanałum całokształt oceny będziemy opierać sobie tylko na tych dziesięciu numerach. Do moich najmniej ulubionych utworów należą właśnie ten, gdzie mamy Kacperczyka i Bedoesa, który, tak jak mówiłem, pozwala sobie na tym projekcie, no na jakieś tam fisie swoje, nie? Dlatego poleciał tutaj po angielsku. Jakby jemu się zdarza lecieć po angielsku, tylko nie zdarzyło mu się jeszcze lecieć tak kwadratowo. To już pół biedy o tym, że on poleciał po angielsku, ale poleciał w taki sposób, jakby przez przypadek usiadł na miotle i ona mu w dupie została. Do tego tam brzdęka co czwórka jakaś gitara śmieszna, jakby została z jakiegoś innego bitu, oni jej nie usłyszeli, a po renderze się okazało, że projekt wywaliło i nie da się tego odzyskać. Niezrozumiały dla mnie to był zawsze utwór. Przepis na dzień dobry też poza paroma memicznymi wersami raczej bez zajawy, dla sióstr też raczej skipowałem. O, znowu B D S w roli głównej. Ciekawe czemu. Natomiast tak, moi kochani, Hotel Mafia, w sensie ten utwór otwierający, to jest jeden z może dziesięciu gitarkowych trapów, jakie mi się w życiu spodobały. Refren Betelaka tam to jest magia, tak prosty, a tak chwytliwy. Te przelotówki w zwrotkach, no wiadomo, ktoś zrobi lepiej, ktoś zrobi gorzej, okej, no Mata już był nieprzytomny, B D S niestety jeszcze był przytomny, jakoś to leci. Potem mamy Biorę się w garść, które ma naprawdę świetny koncept, a jeżeli nie wiecie jaki, no to ja wam nie powiem tego, sami możecie sobie to odkryć, sami możecie sobie to zgadnąć, a potem sprawdzić na Geniusie. Fajnie po czasie się odkrywa jeszcze raz te wordplaye i nawet się zaśmiałem słuchając tego utworu dzisiaj po jakimś długim czasie. No i Adi Nowak na tym dropie od Kacperczyków, miód i orzeszki, moi kochani, oni takiego Adiego Nowaka tam potrzebowali. Znowu razem jako podsumowujący numer totalnie kozak. Lanek beat petarda oczywiście. Zwrotka Maty props, gdyby nie to, że wers przed nią Solar kończy rymować do Matchi. Solar w ogóle na tych hotelach to zawsze stara się jakoś, nie wiem, udawać, że się dobrze bawi z młodymi ludźmi, ale rapuje tak kwadratowo i bez pomysłu, że naprawdę jedyne co go ratowało to jakieś fajne wordplaye z tym, że o, wygrywają sobie z życia, D B, P, B, Hotel Mafia, rodzina i tak dalej, i tak dalej. Tylko że no to nie jest w stanie go ratować co dwa miesiące na kolejnym nowym, wyjątkowym numerze jubileuszowym S B Mafii z okazji piętnastego centymetra na lewym zakolu. Zimna noc i szybkie auta to był taki numer, co to ja go średnio lubiłem na początku, ale mam lekki sentyment obecnie. Tym bardziej, że takiej mixtape'owatości dodaje mu bardzo fakt podwalenia przez Lanka melodii z Makumby od Big Cyca. Nie wiem, czy wyłapaliście. Nawet nie wbicie czy coś. On tam robi bridge, śpiewając trochę wolniej melodię, którą możecie skojarzyć z Ojciec Makumba był król całej wioski. I w sumie też w tekście prowadzi o swoim ojcu, więc no w sumie teraz do mnie dotarło, że to jest follow-up tak naprawdę, nie? Jezus Maria Wizjoner! Natomiast bezwarunkowe top trzy utwory na tym projekcie, które w ogóle bym stawiał jakoś wysoko w moich topkach takich ogólnych, nie tylko z tego projektu. Może takie nawet no top pięć Dziesiąt w miesiącu, w jakim wyszły. Pierwszy numer to oczywiście Nie ma raju bez węża. To jest najbardziej abstrakcyjny w formie. Jakoś dużo chyba koniec końców w Polsce nie wyszło numerów takich, wiecie, na bicie typu ósma woda po punku, czwarta po slowthai'u, więc ten beat tutaj był dla mnie najbardziej abstrakcyjny, ale przy tym oczywiście najbardziej energiczny, najbardziej ciekawy, no po prostu największy banger z całego tego projektu. Utwór, który też przeleciał do mainstreamu części moich znajomych, co bardzo mnie cieszyło, bo jestem prawie pewien, że to ja im go puszczałem jako pierwszy. Jakby no musicie mi wybaczyć, ale ja byłem totalnym fanboyem S B Mafii kiedyś. Może dalej jestem, nie wiemy tego. Nawet ten Solar i Jan Rapowanie na tym bicie zaczęli sobie krzyczeć na tym. Krzyczący Jan Rapowanie. Pierwszy raz był na tym numerze w ogóle. Solar też chyba nie za wiele krzyczał. Do tego klip Mohera z tym backgroundem, dzwonili do niego na pałę w ogóle, żeby on przyjechał i potem one take'iem zrobili ten klip. No świetna sprawa. Jeszcze przełamanie na jakiś hardstyle na końcu, no palce lizać uwielbiam. Tylko ten Adi Nowak o rzeżączce to mógł sobie darować w sumie. No ale git, no to taki koncept miał chyba być, nie? Że tam każdy miał rapować o tym, co, co można robić zamiast ćpania, no więc Adi Nowak musiał wpleść do tego rzeżączkę, no jakby <laughs> jego wybór. Drugi numer, który chyba katowałem najdłużej ze wszystkich z tego projektu, w sensie w ten sposób, żeby samemu sobie wrzucić na słuchawki, to właśnie Lasy. To, co tutaj zrobił Bedoes, to ja mu za to wybaczam te jego angielskie eskapady, te jego wersy o sikaniu przed sraniem, o jebaniu się z siostrami. Ta zwrotka jest idealna, moi kochani. I to jeszcze z tym bitem Lanka, który tak naprawdę był jako jedyny na tym projekcie kompletnym wykorzystaniem warsztatu tego producenta. To była totalna zapowiedź rewolucji romantycznej, którą jak wiecie lub nie wiecie, nie pamiętacie, bardzo lubię. Naprawdę do teraz zakochany jestem w tej płycie. W tym, w tym takim sterylnym jej wydźwięku, w poczopowanych wokalach, jakichś dziwnych zabiegach wokalnych, graniu na tym wszystkim basem i paroma dźwiękami, no po prostu świetne. Do tego po Bedoesie wchodzi Białas, też z tak chłodną zwrotką, że tym byście mogli gorączkę zbijać, moi kochani, a przy tym z takimi wordplayami, że ludziom notatniki z telefonów usuwa. No potem Solar też, no do przeżycia, Molly też do przeżycia, ale, ale pierwsze dwie minuty tego numeru to są najmocniejsze dwie minuty całego tego projektu. No cap, cokolwiek to znaczy. Też chcę być młodzieżowy jak Solar. No i oczywiście trzeci numer to jest największy hit z tego projektu, który no całkowitym przypadkiem w kraju, w którym co dziesiąty człowiek ma problem z alkoholem, jest o łojeniu wody. No i w sumie chyba pierwszą myślą, jaką sobie zapisałem na temat tego albumu, jest myśl, że a nie pamiętasz jak, to jest chyba ostatni numer w historii mojego bycia słuchaczem, przy którym czułem taką wewnętrzną potrzebę, żeby umieć to na pamięć, że, że totalnie super byłoby na imprezie lecieć sobie zwrotki Maty, albo White'a, albo B T O. No naprawdę to był taki hymn, nawet nie zliczę na ilu imprezach, na których byłem, nie? Wydaje mi się, że na moim pierwszym wyjściu z ludźmi ze studiów lecieliśmy to a cappella w Banialuce Naszewskiej. Przekozacka sprawa, mnóstwo ikonicznych dla mnie wersów. To jest tego typu numer, co potem jak chcesz sobie powiedzieć jakieś dwa słowa, których przypadkiem użył któryś z performerów, to podświadomie mówisz je ich flowem, nie? Nawet jeżeli nie pasuje ci za bardzo do kontekstu. Typu to Jankowo-rapowaniowe E, lubię pić. Totalnie gołtowski numer, moi kochani. Koniec końców lepsze numery były na dwójce. To chyba też mówiłem półtorej roku temu w recenzji dwójki, że lepiej to brzmiało rapowo, lepsza jakość tamtego wszystkiego było, aczkolwiek dużo więcej numerów pamiętam z jedynki. Dużo więcej wspomnień mam z jedynką, więcej zajawy tu czuję. No i też trzeba docenić, że prawdopodobnie ciężej było im robić lepsze numery, mając Betelaka napędzanego wódką, który puszczał dzieciom dyskografię Chief Keefa przez całą noc, nie? Może łatwiej właśnie, nie wiem. W każdym razie z perspektywy czasu, gdyby na przykład dzisiaj to wyszło bez żadnych vlogów, tylko same numery, prawdopodobnie rzuciłbym ocenkę jakieś no siedem, może jakbym nie był w humorze, to nawet i sześć i pół, no nie wiadomo. Aczkolwiek jak się spotęguje wrażenie po odsłuchu tego albumu nostalgią, spotęguje się to klimatem kolejnych odsłon hotelu, który nie był tak fajny jak na pierwszym, spotęguje się to obejrzeniem jakichś vlogów, no to w mojej opinii nawet osiem i pół za ten hotelik można by dać. No po prostu lubię tę płytę, no co wam będę mówił, lubię tę płytę. To tyle, moi kochani, mam nadzieję, że w tym tygodniu jeszcze się zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, hej!